Zachodnie drogowe obejście Szczecina wraz z przejściem Polica Święta to inwestycja, na którą czekają mieszkańcy Szczecina i Pomorza Zachodniego od wielu, wielu lat. Ponad 10 lat temu wspólnie z samorządami z aglomeracji szczecińskiej rozpoczęliśmy marsz ku tej inwestycji. Wykonaliśmy studium wykonalności, uzyskaliśmy decyzję środowiskową, a ostatecznie udało się wpisać tą drogę w sieć dróg krajowych. Fundusze unijne na odbudowę gospodarki europejskiej po pandemii COVID-19, które trafią do Polski, mogą pozwolić nam na zrealizowanie tego wielkiego marzenia. Krajowy Plan Odbudowy musi zawierać inwestycje proekologiczne, a jak można wyobrazić sobie czyste powietrze w Szczecinie bez wyprowadzenia ruchu samochodowego z jego centrum? Dlatego wspólnie z samorządowcami, ale mam nadzieję również z państwem, będziemy apelować do rządu polskiego. Tak dla zachodniego drogowego obejścia Szczecina, tak dla ekokorytarza dla Szczecina.